Witajcie, dzisiaj zapraszam Was do zamku w Gołuchowie, na którego dziedzińcu oraz w środku nakręcono niektóre sceny z filmu Akademia Pana Kleksa oraz kolejnej jego wersji, która teraz jest w kinach. Zamek chcę pokazać porównanie z pierwszej części oraz zamkiem w Gołuchowie. Tutaj na przykład mamy dziedziniec i scenę z pierwszej części filmu. Tutaj mamy króla, też na dziedzińcu i mnie na tym samym balkonie. Tutaj już mamy strzałkami pokazane, że yy, ta brama to brama, która jest o tutaj. Brama wejściowa. Możemy to rozpoznać po y, takich niby zarysach, wyrysach. A oto są drzwi, które tutaj są. Te drzwi mają te same wzory.
A tutaj mamy to samo łóżko i tutaj mam pokazane strzałkami, że po prostu elementy tego łóżka są podobne. A tutaj jest miejsce tronu króla. Są takie wyrysiki i tutaj one też są obok kominka. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa, pa!